Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Kamil Marczyński. Chcę Ci na początku powiedzieć, że bardzo mi miło. Bardzo mi miło, że jesteś na mojej stronie coachflow.pl. W tym wideo odkryjesz rozwiązania, w jaki sposób sprzedawać swoje warsztaty, szkolenia, coachingi, mentoringi. Jestem marketerem z 10-letnim doświadczeniem, pracowałem dla różnych branż. Prowadzę agencję marketingową Convertio oraz projekt coachflow.pl, gdzie za rączkę prowadzę ekspertów, coachów, trenerów w procesie sprzedaży szkoleń i budowania ich marki. Dlatego zostań do końca tego materiału wideo, a pokażę Ci, jak Ty możesz zacząć i rozwinąć swój biznes online. Na początku chcę powiedzieć Ci jedną rzecz. Jeśli czujesz, że potrzebujesz wsparcia, jeśli czujesz, że potrzebujesz analizy Twojej sytuacji, to kliknij w link poniżej, wypełnij swoje dane, a ja skontaktuję się z Tobą i przeprowadzę analizę Twoich szkoleń, Twojego biznesu i powiem Ci, jak możesz zarabiać na swoich szkoleniach przez internet. Zacznijmy od początku. Od czego powinieneś zacząć, żeby sprzedawać swoje szkolenia? Wbrew pozorom nie jest to fanpage, nie jest to publikowanie postów. To jest oferta. Powinieneś mieć ofertę zbudowaną tak, żeby osoby bardziej chciały kupić, niż Ty chciałbyś sprzedać. Ważne jest to, żeby oferta miała odpowiednie bonusy, była odpowiednio przygotowana marketingowo tak, żeby wzbudzała zaufanie i odpowiednią wartość w oczach klienta. Drugim filarem jest lejek marketingowy. Dlaczego on jest taki bardzo ważny? Ponieważ osoby, które wejdą z reklamy na Twój lejek, one będą Ci bardziej ufały. Zobaczą, że to szkolenie, które Ty oferujesz, ono jest odpowiednie dla nich. To właśnie oni są idealną grupą odbiorców. Poza tym w lejku jest również możliwość płatności online, więc osoby, które przyjdą z reklamy do Ciebie, będą mogły od razu zapłacić. To jest bardzo ważne. I trzecim filarem jest reklama. Reklama musi być odpowiednio poprowadzona i tutaj nie mówię o publikowaniu rolek czy postów. Musisz mieć odpowiednią reklamę, która pozyska osoby do lejka, a następnie Ty porozmawiasz z taką osobą i zamkniesz proces sprzedaży. Oczywiście są jeszcze różne inne rozwiązania, inne modele, natomiast przy sprzedaży szkoleń za 2, 5, 10, 15 tysięcy złotych najlepiej, gdy osoba z reklam przyjdzie na Twój lejek, na sekwencję stron, które przekonują o zakupie, a następnie połączysz się z taką osobą na konsultację. I w czasie takiej konsultacji pokażesz klientowi rozwiązania i zaproponujesz daną kwotę sprzedaży. Są jeszcze inne modele, które możesz zastosować, na przykład model z wykorzystaniem taniego produktu. Jeżeli masz e-booka, webinar, prezentację, podcast, to możesz stworzyć większy produkt, który Będziesz sprzedawać za 200-300 zł i z reklamy osoby przyjdą na taką ofertę, a później taka osoba, która już kupi pierwszy produkt, będzie już bardziej skłonna kupić coś droższego u Ciebie. Ważne jest to, abyś zastosował również upselling, cross-selling i downselling. Wiem, mogą być to pojęcia dla Ciebie nieznane, ale tutaj tylko chodzi o to, aby osoba, która decyduje się na zakup Twojego szkolenia, mogła dodawać jakieś inne produkty w swoim procesie zakupowym i dzięki temu zapłacić więcej. To jest bardzo, bardzo ważne. Innym rozwiązaniem, które również możesz wdrożyć, jest to kampania Lead Generation, która generuje od razu kontakty z Facebooka do CRM-a. To jest bardzo prosty i krótki proces sprzedaży. Polega on na tym, że reklama od razu klikalna generuje formularz, tak zwany formularz błyskawiczny. Następnie osoba, która jest zainteresowana danym szkoleniem, po prostu podaje do siebie dane. Co musisz jeszcze mieć, żeby sprzedawać swoje szkolenia? Przede wszystkim musisz mieć odpowiednio zbudowaną ofertę. Musisz wiedzieć, jaki produkt będzie najdroższy, który tańszy, który najtańszy, żeby na odpowiednim procesie zakupowym proponować osobom dane rozwiązania. Ważne jest również to, żebyś miał odpowiednie systemy, na przykład CRM, gdzie będziesz zbierać wszystkie dane potencjalnych klientów. Oczywiście są jeszcze różnego rodzaju inne ułatwienia, które pomogą Ci w dotarciu takich osób, na przykład autoresponder, gdzie będziesz wysyłać maile do takich osób, które zapiszą się na bezpłatną konsultację, żeby później wysłać im odpowiednie maile, które będą motywowały ich do kontaktu z Tobą. Teraz zadam Ci kilka pytań. Jakie szkolenie chciałbyś promować? Ilu klientów potrzebujesz w tym i w kolejnym miesiącu? Jakie masz plany na stworzenie swoich produktów online, swoich produktów cyfrowych? Jeżeli odpowiesz mi na te pytania, skonstruuję dla Ciebie konkretny plan, abyś mógł osiągać jak najlepsze wyniki. Dlatego kliknij w link poniżej i umów się ze mną na bezpłatną rozmowę. To, co również chciałbym Ci powiedzieć, to, że jestem również praktykiem, sam sprzedaję swoje szkolenia. Jednym z takich szkoleń jest jak założyć i promować sklep internetowy. Prowadziłem również szkolenia z grafiki komputerowej, marketingu internetowego, więc doskonale wiem, w jaki sposób wszystko połączyć, żeby to stanowiło jedną spójną całość. Prowadziłem kampanie dla różnych branż, dla branży prawniczej, coachingowej, finansowej itd., więc jestem pewien, że mogę pomóc Tobie rozwinąć Twój biznes online. Chciałbym zaprosić Cię na bezpłatną konsultację, podczas której pokażę Ci wyniki moich klientów, pokażę Ci, jak wygląda moja praca od kuchni, a przede wszystkim, w jaki sposób mogę rozwinąć Twój biznes online. Pokażesz mi, jak wyglądają Twoje produkty, na jakim etapie jesteś, a ja dam Ci konkretne porady, w jaki sposób rozwinąć Twój biznes online. Dlatego kliknij w link poniżej i skontaktuję się z Tobą, umówimy się na Google Meet i porozmawiamy, w jaki sposób osiągnąć wspólnie sukces. Do zobaczenia.